Psalm 55. Przewodnikowi chóru na strunach pouczenie Dawida. Zważ, o Boże, na modlitwę moją i nie skrywaj się przed błaganiem moim. Słuchaj mnie i odpowiedz mi. Błąkam się w żalu moim i jęczę od głosu wroga i od ucisku bezbożnika. Przywodzą na mnie nieszczęście, a w gniewie napastują mnie. Serce me trwoży się we mnie, a przerażenia śmierci opadły mnie. Bojaźń i drżenie przyszły na mnie i zgroza przejęła mnie. Rzekłem, ach, gdybym miał skrzydła jako gołąb, odleciałbym i odpocząłbym. Oto daleko bym zaleciał i przebywałbym w pustyni. Sela. Uciekłbym pośpiesznie przed wiatrem gwałtownym i przed burzą. Zgładź ich, Panie, uczyń niegodnymi języki ich, bo widzę przemoc i spór w mieście. Dniem i nocą chodzą wokół po murach, a bieda i utrudzenie są wewnątrz. Chciwość panuje w pośród nich, a z rynku ich nie ustępuje ucisk i obłuda. Bo to nie jest wróg, który mnie hańbi, to byłbym zniósł. Ani nie powstał przeciwko mnie nienawidzący mię, przed nim byłbym się skrył. Ale że Ty nim jesteś, człowiecze nierówny, przyjacielu mój i zaufany mój, którzyśmy niegdyś mieli poufną społeczność i do domu Bożego chodzili z tłumem. Śmierć niechaj ich zaskoczy, niechaj żywi zejdą do otchłani, albowiem złość jest w mieszkaniach ich, w sercach ich. Ja zaś do Boga wołam, a Pan wybawi mnie. Wieczorem z rana i w południe będę się skarżył i jęczał, a wtedy usłyszy On głos mój. Ocali duszę moją i sprawi jej pokój od tych, którzy przeciwko mnie walczą, bo ich wielu jest przeciwko mnie. Bóg usłyszy mię i upokorzy ich. On, który od wieków króluje, Sela. Dlatego, że nie widać u nich zmiany i Boga się nie boją. Wyciągnął ręce swoje przeciw tym, którzy z nim żyli w pokoju, zbezcześcił przymierze swoje. Gładkie jak masło są słowa ust jego, a jednak wojna jest jego zamysłem. Łagodniejsze niż olej są słowa jego, a jednak są obnażonymi mieczami.
Wrzuć na Pana brzemię swoje, a On pieczę o tobie mieć będzie. I nigdy nie dopuści, ażeby zachwiał się sprawiedliwy. Ale Ty, Boże, zepchniesz ich do dołu zguby. Mężowie winni krwi i obłudy nie dożyją połowy dni swoich. Lecz ja ufam Tobie.